Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj mamy, kochani, miks zdrapek za 50 zł. Już Wam pokazuję, jak to tu wygląda. Jakie zdrapki udało mi się na dzisiaj kupić. Mam Fortunę 7 i to jest numer 22. Mam, kochani, Gorączkę Złota z numerem 7. Mam Wielka Czarna Perła z numerem 10. Mam Kopalnię Rubinów z numerem 19 i mam jeszcze taką zdrapeczkę, w której nie za bardzo miałam szczęście, ale pomyślałam, kupię jeszcze raz i spróbuję. I tu mamy numer 22. Także w sumie 50 zł wydałam dzisiaj. I zaczniemy właśnie może od tej zdrapki. Czego szukamy, kochani? Szukamy monety, szukamy garnka. I zobaczmy, jak to tu dzisiaj wygląda. Czy coś będzie, czy nie. Czy będzie szczęście dzisiaj, czy nie będzie. No nie widać niestety ani monety, ani garnka. Nawet jest prezent i są wiśnie. I rubin jest. I zegar. I trofeum, i kufer. Ale niestety nie to, czego szukamy. No nie, mamy literki H i tu jest literka G, czyli niestety pierwsza zdrapeczka pusta. Zobaczmy teraz perłę. Szukamy banknotu i szukamy pierścienia. I zobaczmy tu. Czy może tu się poszczęści? No niestety nie widać jak do tej pory, ale jeszcze jest kilka symboli do wydrapania, do znalezienia. Zobaczmy.
Niestety, tu też nie ma nic. Tu mamy literki trzy różne, także na bok. Zobaczmy teraz rubiny. Szukamy rubinu, szukamy skrzyni. I zobaczmy, może tu. Może tu. Tu jest garniec, tu jest plik. I monety są, i korona. I jeszcze raz garniec, i monety, i worek, i koniczynka, i korale są. I zobaczmy dalej, i gwiazda, i pierścionek, i jest portfel. Ale niestety, niestety, niestety nie ma wygranej. Gdzie tu są te kontrolne literki? Tu mamy literkę Q i tu jest literka M. No niestety, trzecia zdrapka z 5 pusta. I zobaczmy teraz fortunę. Fortuna 7, szukamy portfela siódemki. No i zobaczmy, czy może tu się coś trafi ciekawego. Narty są nawet, i rower, i kwiat, i kawa, i wiśnie są, i balsam jest, i awokado, ale ani portfela, ani siódemki, no niestety, nie ma nic. Tu mamy literkę I i tu mamy literkę C. No niestety czwarta zdrapka pusta. Ostatnia zdrapka w dzisiejszym odcinku. Szukamy siódemek. Należy znaleźć jedną lub dwie lub trzy w danej grze i wtedy wygrywamy jakąś tam wygraną. No zobaczmy. Zaczynamy od pierwszej gry. Jak już mówiłam, właśnie w tej zdrapce chyba nie miałam za bardzo szczęścia do tej pory. Nie wiem, czy udało mi się kiedyś chociaż jedną siódemkę znaleźć. No ale zobaczmy, może dzisiaj. Nie widać.
Nie ma. Nie ma. Niestety. Zobaczmy teraz jeszcze tu. Nie widać. Też nie. Też nie. Też nie. I ostatnia szansa. No niestety, no niestety. Zobaczcie, dzisiaj odcinek pusty, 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 pusty. Tu gdzieś jest, o, tu jest D, tu jest F. Pusty. Ok, czyli 5 zdrapek i 5 zdrapek pustych. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymam, jak zawsze, kciuki za Wasze zdrapki. Wygrywajcie jak najwięcej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i do następnego razu. Zobaczymy, czy następny odcinek przyniesie coś ciekawego, jakąś ciekawą wygraną. <laughs> Do następnego razu, kochani. Pa, pa!